Baczność, z tej strony jaholtv w kolejnym odcinku z A Hat in Time. Tak, nie było dzisiaj witajcie ziomeczki, ponieważ dopiero teraz zauważyłem, że jest taka animacja, kiedy jesteśmy przy kapitanie. Oraz, że ta foczka ma zgasłe papierosy na sobie. Dobra, porozmawiajmy z nim i będzie to już przedostatni odcinek, bo ostatni sobie zarezerwowałem na zapewne dwa, chociaż nie jestem pewien. Na pewno jest jeden już. No, wyrwy w czasie. Wiem, gdzie znajduje się jeden, bo przeszukiwałem po relikty. Ale nie wiem, gdzie drugi się jeszcze znajduje. Dobra, no to rozmawiajmy już z kapitanem.
Do I not look busy to you, pup? Go play somewhere. Let an old captain relax. The seals can handle things for a minute. Hopefully they've learned not to mess with the steering wheel by now.
Aha. Chyba wiem, czym się pobawimy dzisiaj. Nie pamiętam, na którym piętrze dokładnie właśnie było kapitana miejsce. Bo po drugiej stronie. Ja zawsze wiedziałem, że nad kasynem coś jest, ale nie wiedziałem, że można przejść.
And the owls don't.
Co to jest? Czy to jest... <laughs> To jest pomnik rozbitego statku. Jej! Możemy dostać ster. Okej, płyńmy do przodu. Teraz na bok. Teraz drugi bok. <laughs> To naprawdę działa. Dobra, teraz na kolejny bok. Ale super zabawa. Dobra, no nie wiem, co mamy robić. Na razie sobie
Hello? The captain has a message.
Hand me that microphone. Who's at the wheel? We're headed straight for an iceberg.
Nikt.
All hands on deck.
To wszystko foki. To foki. I to nie byłem ja. No i... Przejście. <laughs> Zgaduję, że nowa mapa się ładuje.
O, już mamy coś. O, muzyka, jak coś się źle dzieje. Aż tak źle to nie jest. O, ale zobaczcie, nawet nadal działa piekarnik.
It's all going down, pup. I never thought I'd see the day.
Miałeś pomnik, jak topi się.
Her maiden voyage, too. Won't take more than a few minutes for all this to hit the seafloor, I think. Well, you might want to get to a lifeboat, pup. It'd be smart.
O, czyli musimy uratować foki. Oraz lewitowaliśmy. Ciekawie. Czy musimy uratować, czy ty jesteś już uratowana? O, jesteś uratowana. Chociaż foki powinny same potrafić pływać. O, jest. O! To nie są foki. To są te wnuki. Dobra, czyli musimy ratować wnuki. A, łatwo będzie. Chyba tam jednak jedna foka będzie.
Thank you, miss.
O, nie przejmuj się. To i tak wasza wina, ale... No nie martwcie się. Wow, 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 wow. Uspokój się. Dobra, weźmiemy już wszystkich od razu. <laughs> Chciałem zobaczyć animację. Możemy wpaść do piekarnika? Nie. Drzwi są zablokowane. O nie. I spadliśmy na sam dół. Trochę tak dziwnie jest. Ech. Dobra, chyba musimy pójść do góry. Bo tam coś ciągle wybucha, a... O! I spadliśmy. Nie. Czyli nie wolno wpaść do wody.
It's all going down, pup. I never thought I'd see the day. Her maiden voyage, too. Won't take more than a few minutes for all this to hit the seafloor, I think. Well, you might want to get to a lifeboat, pup, and be smart.
Dobra. Ponownie tam pójdziemy. Nie będzie aż tak trudno.
Thank you, miss.
Ogólnie jakie perki mamy? Czy to jest powodem, dlaczego umarłem za pierwszym razem? Wcześniej robiłem sobie achievement. Dobra. Stąd jak przejść dalej? O, tutaj można. Nic nie widzę, ponieważ jestem w sobie. I wpadam powoli do wody.
Ooh, where are we going?
Do Disneylandu. What the? Czyżbyśmy wszystkich już uratowali? Tak mi się wydaje, bo... Okej, to trzeba tutaj... Ciągle coś uderzamy. Dobra, tam jest jakieś wyjście.
Dobra. To jest wyjście ze statku. Czyli po to te foki tutaj. Dobra, dajcie mi życie. Jej! Jej, checkpoint. Odpłynęliśmy. Hurra. Okej, coś się odblokowało. O nie, kolejne. Dobra. Widzę, że udało mi się postawić bagaże. Czekaj, czy to są platformy lewitujące, na których są małe foczki? Te urządzenia. Niech to, nie mogę tam doskoczyć. Dobra, udało się. Okej, chyba musimy iść. Trzeba uważać na spadające kawałki lodu. Dobrze, że pokazują, gdzie one spadają. To jest dosyć pomocne. Dobra, tutaj trzeba spaść. O! <laughs> O! To jest lód. Dobra, to już się nie odbija. Dobra, pójdziemy najpierw tutaj, bo widzę foczki. Albo i nie. No właśnie. Kto to mógł być?
Ah, be careful, lass! Mind me feathers.
<laughs> Ty masz pióra? <laughs> Ja myślałem, że on nie ma piór. Uczytałem w jakimś tam poradniku, że on nawet nie wygląda jak ptak, ale i tak go biorą.
Że do studia, bo tam jest zasada, że nie wpuszczamy innych od ptaków i akurat my dostaliśmy paszport, więc mogliśmy tam się dostać. O!
Whoa, you're like pretty strong, huh?
No. Pakowało się. Dobra, musimy się dostać tam. Dobra, chyba będzie prosto. Albo i nie. Coś mi się wydaje, że tam coś może być. Ej, byliśmy zanurzeni, bo już wcześniej byliśmy w lodzie. Dobra. No to po ostatniego. O matko. Wszystko się wali. Wcale nie z naszej winy. Co to jest? Ja takie patrzę, ktoś ma melonik. A to był mafia boss. Dobra, żeton. Ważna rzecz, musimy uratować. Spadamy, yep. I gdzie mamy cię wrzucić? A, tutaj.
Don't wait up for me, pup. Get in a boat and scram. This is my dang ship, and I'll go down with it.
Nie. Uratuję cię. O, coś się odblokowało. Przecież byłem w pralni.
Wait, lass, where are you going? You want to save him?
Nie mówcie, że to jest na czas.
I'm not gonna hang around a sinking ship. If you don't make it back quick, we'll leave without you.
Super. Dobra, czas pokorzystać sobie trochę z czapki przyspieszającej czas, znaczy się spowalniającej. Chyba tutaj powinniśmy pójść.
Dobra.
Where's the lass? The ship is sinking. We got to get out of here. Come on! Get over here, lassie. We're...
Czyżby oni się przepłynęli dalej? O, fajnie, że kawałki lodu odpłynęły.
Put me down, pup.
O nie. Super. Przez ten wybuch <laughs> nie zauważyłem, gdzie skacze. Co tam, że prawie
Don't wait up for me, pup. This is my...
15 sekund miałem praktycznie.
Wait! Lass, where are you going? You want to save him?
Dobra, teraz powinno być lepiej.
I'm not gonna hang around a sinking ship. If you don't make it back quick, we'll leave without you.
Nie wiem, czy to jest aż takie ekscytujące, kiedy włączam sobie spowolnienie czasu. Ale dla mnie jest prostsze. No nie, też cała trasa. Dobra. Dobra, mam go.
Where's the lass?
Grubasa.
Come on!
Dobra, pomińmy to. Pomińmy to.
Put me down, pup.
Nigdy w życiu. Tylko prawdziwy kapitan może iść na dno statkiem. Ja jestem prawdziwym kapitanem. Dobra, gdzie jesteśmy? Nic nie widzę.
Let go of me. Leave me be, pup.
Dziękuję za wskazówkę.
How are you so strong?
O nie. Dobra, życie. Dobra, mamy jeszcze dużo czasu.
Put me down!
Dobra. O nie. Jak tam się dostać? Nie! Serio. Z samej góry spadliśmy. Nie myślałem, że mi się uda.
Oh, pup, why wouldn't you just let me go down with my ship? I can't drown, but at least I could pretend for a bit.
Że co?
Huh. Although without me, this crew will never be able to get the lifeboats to shore. Fine. Crew, let's go home.
No, w sumie prawda.
Thank you, miss.
O.
Like, thanks, dudette! I totally didn't see this coming.
Ja też. To wszystko wina Fok.
Aye, thank you, lass. The little ones haven't learned to swim yet.
Hopefully our insurance covers this.
No.
Anyway, I can't give out refunds, but it looks like there's something shiny on that iceberg over there. Huh. Funny how our ship crashed right next to it.
No ciekawe.
It's all yours, pup.
O. I teraz jakbym zginął, to by było głupie. Czekaj, czy wcześniej była ta muzyka? Chyba nie zauważyłem, że inna jest melodia, gdy się to podnosi. Ale przy takiej multum informacji, które dostajemy od tej gry, czasami niektórych rzeczy nie da się zobaczyć i usłyszeć i poczuć.
Dobra. Kończyło się. I zobaczmy, co jeszcze zostało nam. Chcę zobaczyć, czy nie... O, właśnie. Druga wyrwa czasowa. A ja o tym błędzie, że czasami to jest zepsute. Dobra. Po ostatnim odcinku wiem, gdzie to jest. Więc to już wszystko z tego odcinka. Z tego odcinka. Chciałem powiedzieć, że z tej serii. Ogólnie zdobyłem lepszą czapkę. Więc to wszystko z tego odcinka. A jest. Się patrzycie tylko tam. Patrzcie na to. O. To już wszystko z... Aha. To jest najgorsze, kiedy muszę ustawić ją. Więc, dobra. Słabe światło, ale nadal jest dobrze. Więc to już wszystko z tego odcinka. Jeżeli wam się spodobało, pamiętajcie, aby zostawić lajka w górę, miły komentarz, subskrypcję. Był to przedostatni odcinek, bo jeszcze będę robić jeden, który wszystkie wyrwy zrobi. Chociaż on nie będzie za bardzo ciekawy, bo już zakończyliśmy całe DLC, więc nie wiem, czy obejrzycie, ale obejrzyjcie proszę. <laughs> Był z wami jaholtv z Hatkidem w A Hat in Time. No to cześć.